Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani bracia i siostry, dzisiaj chciałem powiedzieć o tym, dlaczego uważam, że marihuana nie pomaga w stworzeniu relacji z Jezusem Chrystusem. Mówię to jako osoba, która paliła przez ostatnie kilka lat, a jeszcze w zeszłym roku paliłem codziennie, kilka razy dziennie, więc chciałbym się na ten temat wypowiedzieć na podstawie własnego doświadczenia. Do osób, które powiedzą: o, nie paliłeś dobrego. Paliłem wszystko od lokalnego, że tak powiem, osiedlowego Sebastiana do tego, co można kupić w Hiszpanii i tak naprawdę dużej różnicy nie ma, bo substancja działa bardzo podobnie. Druga grupa osób napisze: palę od 200 lat codziennie i wcale mi to nie przeszkadza w niczym. Spoko, to spróbuj przestać. A ty powiesz: no ale nie mam po co przestawać. W takim razie zastanów się, czy naprawdę jesteś wolny, czy nie. No bo chyba nie próbujesz powiedzieć, że jakość życia w więzieniu jest większa, wyższa niż jakość życia na wolności. Po pierwsze, nasze ciało jest świątynią Ducha Świętego, więc palenie czegokolwiek niszczy nasze płuca. I to już jest jakby akt autodestrukcji i wyniszczenia samego siebie, co jest po prostu złe. Po drugie, jak widzicie osobę, która jest pod wpływem jakiejś substancji, to ona zawsze zachowuje się inaczej. I ja zauważyłem coś takiego, że wiecie, ta osoba, która jest powiedzmy pod wpływem tej marihuany, czy nawet alkoholu, załóżmy, ona jest tutaj w 50%, nie? Ona zmieniła swoje zachowanie, ona jest tak 50% tutaj, a 50% mniej jest gdzieś indziej. Wiecie, to jest naprawdę ultra przerażające, że osoba, którą znacie na co dzień, wiecie, jak się zachowuje, patrzycie na nią z bliska, ona jest kimś innym. Jakby to powinno wzbudzić w nas jakby ultra przerażenie. Ktoś powie, no trzeba mieć mocną głowę, żeby unieść zioło. Jak masz słabą głowę, to nie jest narkotyk dla ciebie. Ja też tak mówiłem, paląc codziennie i też byłem w stanie unieść tą paranoję, którą to wywołuje, ale pytanie brzmi po co? Po co ja mam to robić, nie? Po co ja mam wprowadzać siebie w taki stan, potem, nie wiem, iść do ludzi, zastanawiać się, czy ktoś to po mnie widzi. To mnie kosztuje tyle stresu, tyle jakby niepotrzebnego wysiłku, że ja tego po prostu nie muszę robić.